Jestem po wzięciu odżywki w stanie odżywki.pl, więc czuję się wyśmienicie.
8 marca turniej w Rzeszowie. Bardzo ciekawa i bardzo ważna inicjatywa. Dzień Kobiet i tutaj najmłodsze nasze kobiety są na turnieju. Dziękuję za zaproszenie. Miło mi tutaj było gościć na turnieju. Jest 9 zespołów. Poziom jest różny, ale najważniejsze jest to, że dziewczyny cieszą się grą. Jeżeli chodzi o organizację, no to stoi na wysokim poziomie. SMS Rzeszów bardzo dobre stworzył warunki. Ważne, że na dworze, żeby też dziewczyny już się ogrywały. Murawa też jest w porządku, więc warunki jak najbardziej.
Nie byłoby takiej fajnej imprezy. Także proponuję ogromne brawa dla organizatorów, dla sędziów i wszystkich osób, które przyczyniły do
Zostałam zaproszona tutaj jako scout PZPN-u. Miło mi patrzeć na dziewczyny, jak potrafią grać. Widzę, że piłka cały czas kobieca się rozwija i nawet w rocznikach już 2007 i młodsze, gdzie nawet grają roczniki 2012. Jest to miłe dla oka, jeżeli dziewczyny grają w piłkę nożną.
Za chwilę wjedzie pizza prosto od Toskany, że będzie jeszcze lepiej.